Qualsiasi.
Hej, tu Panda! Dziś narysujemy rogalika z czekoladą. Oczywiście wykorzystamy mój zawsze wesoły piórnik kształtów. No to ruszamy. Weźmiemy trapez. Obrócimy go i dzięki niemu narysujemy środkową część rogalika. Rogi w naszym trapezie zostaną troszkę zaokrąglone. O tak, bardzo dobrze! Teraz łuk. Narysujemy nim kolejną część rogalika po prawej stronie. Jeszcze łuk na dole. Połączymy je linią prostą. Hm. Sięgniemy po kolejny łuk i narysujemy ostatnią część rogalika po tej stronie. Będzie bardzo zawinięta do dołu. <laughs> Teraz przejdziemy na lewą stronę. Narysujemy kolejną część pysznego rogalika, czyli musi powstać łuk na górze.
O, to placek.
Bardzo dobrze. I łuk na dole. Pobierzemy linię prostą, która połączy dwa łuki. Już wygląda bardzo smacznie.
Mniam.
Mm. Ponownie przyda się łuk. To będzie ostatnia część po tej stronie. Będzie ugryziona. Ktoś już nie wytrzymał i musiał się skusić.
Nie noszę ci błota.
Najpierw zjem kaptur.
Wcale się nie dziwię.
Muszę z tą małą pogadać.
Hmm. Hm.
Jaka duża?
Teraz kropka. Będzie bardzo duża.
Duża to jesteś ty. No.
To czekolada, która znalazła się w środku.
Już zadaję ci pytanie. Jak będzie Halloween,
<laughs> To co dalej?
To co to jest za jedzenie?
Już wiem!
To dynia? Nie!
Raz jeszcze przyda się łuk.
To woda? Nie!
Wykorzystamy go, żeby narysować polewę na powierzchni rogalika.
To rogalik, tak. To jest rogalik, rogalik to jest.
To będzie polewa z lukru. O tak, bardzo dobrze wygląda, słodko.
I ze wszystkich rogalików najfajniejszym jest
<laughs> Na koniec linia prosta. Wykorzystamy ją kilka razy.
rogalik Radzio.
To będzie słodka posypka. Takich małych linii możecie postawić dużo więcej. Wtedy rogalik będzie bardziej słodki. To wszystko. Rogalik z czekoladą skończony.
babcia to lubi. A ty nie otwieranek, czemu żadnej firanki nie podczepiłaś?
Zabierajcie się szybko za rysowanie. Może na waszych rysunkach pojawią się rogaliki z innym nadzieniem, na przykład malinowym
No bo ja ci powiedziała, że mam zielony. Bo dopiero
Ja idę zdejmę, a teraz mi założysz od nowa.
albo truskawkowym. Zabierajcie się proszę do pracy. Pokolorujcie swoje rysunki i
Yellow!
Bo ona będzie miała,
pochwalcie się nimi.
Ja nie mam czasu.
ona będzie miała psikusa zrobionego na Halloween.
Wyślijcie do nas swoje prace na w w w kropka for fun kids kropka p l, a my pokażemy je na ekranie telewizora.
Ja jej kurę wsadzę do plecaka i pójdzie z kurą do szkoły. Nie, do ciebie nie gadam, tobie kota wsadzę w torbę.
Prosti, dig dig kwak kwak.
A jej, a jej kurę wsadzę. Albo kaczora.
Tu trzeba wziąć szmatkę i powycierać te kurze, a to do niego wynieść.
Piggy Basti T V, nie topesz, za chwilę.
Też to wynieść do niego.